B180. Sąd nad Gotham był w roku wydania czymś niezwykłym na polskim rynku. Komiksami superbohaterskimi rządził wtedy niepodzielnie TM Semic, serwując nam co miesiąc zeszyty. Szczęśliwe to były czasy, zważywszy na losy zeszytówek w Polsce obecnej. Sąd był ewenementem głównie ze względu na grafikę. Takich komiksów się nie widywało. Rysunki czy też malunki bardziej kojarzyły się z ilustracjami z nowej fantastyki niż z tym, co znaliśmy z superbohaterskich opowieści. Z gardeł wyrywało się chóralne och, chociaż przyznajmy szczerze, nie zawsze och zachwytu. Grafikę w albumie trzeba rzeczywiście pochwalić. Już na szóstej stronie dostajemy rewelacyjny panel z postacią Mrocznego Rycerza w pełnej krasie, a dalej takich rzeczy jest więcej. Chociażby jedna z finałowych scen na koncercie, gdzie Batman i Scarecrow stają twarzą twarz lub pełnopanelowy Judge Dredd z pistoletem. Jeśli dodamy do tego ukryte w albumie portrety autorów i inne ciekawostki, to wychodzi całkiem smaczne graficznie danie, będące w roku 93 nowością. Sam Simon Bisley zresztą wywarł po tej pierwszej wizycie w Polsce ogromny wpływ na rzeszę młodych rysowników, nie omijając nawet takich ludzi jak Truściński, który przez pewien czas mocno się nim inspirował. Nie wolno też pominąć jakości wydania, również na tamte czasy niecodziennej. Kredowy papier, sztywniejsza okładka, druk, który nie uwłacza zmysłowi estetyki normalnego człowieka. Scenariuszowo historia była już mniej zachwycająca. Robił oczywiście wrażenie nowy bohater, jakim był Dredd, odmienny od obrazu dobrego faceta, do którego przyzwyczaił nas TM Semic. Ciekawa była pierwsza wizyta w Mega City One i ogólny posmak czegoś, co wtedy było cichym, niespełnionym snem czytelników wydawnictwa, czyli fakt, że Sąd nad Gotham zalatywał ociupinkę crossovera. Udane dialogi Granta zasługują na uwagę, chociaż nie dorastają do pięt na przykład tym z ostatniego Czarniana. Jest to przyzwoity kawał dobrze napisanej, ciekawej rąbanki z dobrym, złym i brzydkim. Szczęściem nosił kask, którego nie zdejmował, i klasycznym triumfem dobrych facetów w popisowej, spektakularnej scenie finałowej. Sąd byłby świetny jako film akcji. A może nie, bo jak spaprać Dredda na ekranie, to już nam udowodniono. Po kilkukrotnym przeczytaniu jednak i zachłyśnięciu się po raz kolejny grafiką czytelnik dochodził do wniosku, że jakby to ująć, można było lepiej. Trzeba jednak sprawiedliwie przyznać, że ze wszystkich spotkań z pyskatym sędzią i jego ponętną współpracowniczką, o których będzie zresztą w kolejnych odcinkach, to pierwsze jest najciekawsze. Ani Vendetta, ani Uśmiech Śmierci, ani Ultimate Riddle nie robią już takiego wrażenia jak Sąd nad Gotham. A kończąc, tytułem ciekawostki, Jarek Wróblewski, pracujący wiele lat w redakcji TM Semika, zdradził kiedyś, że Sąd, chociaż przyjęty entuzjastycznie przez czytelników i krytykę i wyróżniony kilkoma prestiżowymi nagrodami branżowymi, sprzedał się słabo. W zasadzie beznadziejnie. Ponoć spora część nakładu poszła zwyczajnie na przemiał. Nie wiadomo więc, czy to biało czy knot, a może była to kwestia ceny, dwukrotnie wyższej od zwykłych miesięczników. Pozdrawiam. Godaj.